Poznaliśmy top dziesięć kart z Ekstraklasy w E A Sports F C dwadzieścia cztery i w końcu będziemy mieli tam złotą kartę, nowy event w E A Sports F C dwadzieścia cztery i do tego wielki downgrade Jamie'ego Vardy'ego właśnie w tej grze. A więc cześć, jestem Kuba i witam was w kolejnym odcinku na temat E A Sports F C dwadzieścia cztery na moim kanale. I jeżeli takie odcinki na tym kanale Ci się podobają, to standardowo zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli pod takim odcinkiem Ci dobijemy znowu dwieście łapek w górę, to będzie świetnie i będzie to znak dla mnie, że chcecie oglądać więcej odcinków właśnie na temat E A F C dwadzieścia cztery na tym kanale. A teraz standardowo nie przedłużam i przechodzimy już oczywiście do odcinka. A na sam początek mamy nowy event w E A Sports F C dwadzieścia cztery związany z Pepsi. Będzie on za dwadzieścia dni. Dostaj, kupując Pepsi dostaniemy jakieś tutaj dodatkowe rzeczy w E A Sports F C dwadzieścia cztery. No i chyba z tego co widzimy dziesięć razy można taki kod wykorzystać. I będzie on oczywiście na butelkach. Jest to jedynie w Wielkiej Brytanii, w Belgii, Francji, Holandii oraz Norwegii. I tutaj takie małe zadanie dla Was. Jeżeli byśmy pod tym odcinkiem dobili, no muszę dać coś nierealnego, dwa tysiące łapek w górę, to jadę do któregoś z tych krajów i kupuję Pepsi jedną dla siebie, drugą dla kogoś. I jeżeli to by działało na sto procent, że także można realizować te kody w Polsce, to komuś rozdam jeden kod związany z tym Pepsi, więc wydaje mi się, że to dobry challenge dla Was. Ogarniałem wtedy coś takiego, więc cóż, no tak to się tutaj prezentuje w tym przypadku. Szkoda, że nie ma tego typu w Polsce, no ale widzimy, że to poszło raczej do takich krajów. No ale co no, Pepsi zawsze spoko, ale no fajnie, że takie eventy są, może kiedyś też to dojdzie w końcu do Polski, że będziemy mogli coś takiego wykorzystywać, więc cóż, więc napiszcie co sądzicie, no pewnie to będą tylko jakieś stroje i tak dalej, bez żadnych kart specjalnych, no bo wątpię, żeby jakiś robili mega event związany typowo z Pepsi, no tutaj nie ma co mówić, że nie, ale i tak spoko, że tutaj mamy już takie pierwsze eventy, jest to związane z Nike, z Nike'iem, z Pepsi, może za niedługo jakiś Fusti, byłoby naprawdę bardzo spoko, jeżeli był taki event i na pewno tutaj bym wszędzie mógł za tym pojechać, no ale na razie mamy coś takiego związanego tylko z Pepsi. I tak, następnie widzimy, jak może prezentować się pierwsza karta za zawodnika miesiąca Premier League w przypadku Maddisona, bo z tego co widzieliśmy także są przecieki, że większość osób właśnie głosowało też na tego piłkarza. No statystyki tutaj oprócz tempa wyglądają naprawdę bardzo ciekawie. Wiemy, że piłkarz przed Leicester City właśnie do Tottenhamu, ale w ogólnie wygląd karty jest bardzo ładny. Taka niebieska karta identyczna, można powiedzieć, prawie była w FIFA dwadzieścia trzy, ale tej także ona prezentuje się bardzo ładnie, taki właśnie jasne, jasno, nie, jasno niebieska karta, tak można chyba to powiedzieć. I to zdjęcie fajnie tutaj pasuje, wszystko po prostu idealne, ale wy napiszcie, jak wy głosowaliście dla tego najlepszego piłkarza miesiąca, bo wczoraj wam pokazywałem na filmie nomin-, nominacje. Z tego co pamiętam chyba wczoraj, jeżeli nie to prze-, może przedwczoraj, ale tak się te nominacje prezentowały i prawdopodobnie Maddison może także to wygrać, więc cóż, no byłoby to naprawdę bardzo ciekawe, jeżeli by właśnie, y, Anglik taką kartę dostał i na pewno byłaby to bardzo grywalna karta.
No i następną ciekawostką jest to, że Jamie Vardy dostał downgrade'a aż o sześć, o siedem, przepraszam, w E A Sports F C dwadzieścia cztery. Jego tempo spadło o osiem, strzały spadły o pięć, podania o jeden, dribbling o sześć, obrona jest taka sama, no i fizyczność spadła o pięć, więc widzimy, że mimo tego, że tutaj no Leicester spadło do Championship, także te downgrade'y są dosyć spore dla piłkarzy Leicester, więc no cóż, no nie oszukujmy się, jak Vardy jeszcze można powiedzieć, że kilka lat temu był użyteczną kartą, no bo tak można w stu procentach oczywiście powiedzieć, to był to użyteczny zawodnik, miał fajne tempo, był szybki, zwinny, coś tam strzelał, to teraz widzimy, że już ta karta nie, daje, nie nadaje się tak naprawdę do niczego. No i cóż, bardzo szkoda, bo pamiętamy ten świetny sezon, kiedy to właśnie Leicester awansowało do Premier League i zaraz tą Premier League także wygrało. Tam właśnie Mahrez, Kante czy Vardy byli jednymi z ważniejszych zawodników, ale widzimy, że Vardy mimo wszystko nie opuszcza, no jak to można powiedzieć, już chyba spokojnie tonącego okrętu i cały czas będzie grał w tym swoim klubie. Zobaczymy, czy uda się Leicester awansować oczywiście do Premier League od razu po jednym takim sezonie przerwy. Wiemy, że jest to mocny klub, więc wszystko jest tak naprawdę w tym przypadku możliwe. No a jak to będzie, to zobaczymy już no, za kilka miesięcy, bo sezon się tak naprawdę dopiero co zaczął. No ale cóż, trzymam kciuki oczywiście za Leicester i mam nadzieję, że wrócą, no bo jest to chyba taki klub, który no co jak co, ale jakieś tam emocje wzbudzał ludzi przez to, że tutaj tak wygrali tą ligę, tak mi się przynajmniej wydaje. No a jak to wygląda u was, to napiszcie w komentarzu i co ogólnie sądzicie o karcie Vardy'ego w E A Sports F C dwadzieścia cztery, bo dla mnie no troszkę słabo. No i tak, teraz przechodzimy do top dziesięć kart z Ekstraklasy w E A Sports F C dwadzieścia cztery. Karty mogą nie być, od razu mówię po kolei, gdyż po prostu nie mamy tak jakby tej listy, tylko musiałem sam tego wszystkiego szukać, ale mniejsza. Zacznijmy od Salomona, którego... Salamona, Salomona, to nie jest Salomon. Jest to Salamon, który ma pięćdziesiąt tempa, czterdzieści siedem strzelenia, pięćdziesiąt osiem podań, pięćdziesiąt cztery driblingu, siedemdziesiąt dwa obrony, siedemdziesiąt sześć fizyczności. No nie jest to zbyt grywalna karta, wiemy, że piłkarz zagrał naprawdę bardzo dobry mecz w reprezentacji Polski yy, kilka miesięcy temu, także w Lechu Poznań zawodnik grał dosyć nieźle, ale wiemy, że no, pewna kontrola troszkę mu pokrzyżowała, pokrzyżowała ostatnio yy, klan. Kontrola pewna pokrzyżowała mu ostatnio troszkę plany, no i wiemy, że piłkarz jest chyba na ten moment zawieszony, albo już wrócił, tak mi się przynajmniej wydaje. Przechodził on także z Ligi Włoskiej do Lecha Poznań. No i cóż, no zobaczymy, jak to będzie z tą kartą. Raczej wątpię, że taki obrońca, który będzie miał pięćdziesiąt tempa, będzie mega grywalny oczywiście, ale no w top dziesięć się na ten moment oczywiście Polak no mieści, więc spoko. Następnym zawodnikiem jest bramkarz Rakowa Częstochowa, który według mnie ma bardzo niski overall jak na swoje umiejętności, a jest to oczywiście Kovačević. Tutaj tak się prezentują jego statystyki, no według mnie jest to najlepszy bramkarz w Lidze Polskiej oraz no co pokazywał w eliminacjach i tak dalej, potrafi on wybronić wiele sytuacji, więc wydaje mi się, że tutaj złota karta dla Kowacewicza byłaby naprawdę zasłużona. No ale widzimy, że jej poszło tym tropem, że piłkarz będzie miał overall na poziomie siedemdziesięciu dwóch i szczerze mówiąc średnio to rozumiem, gdyż naprawdę no jest to bramkarz na bardzo wysokim poziomie, nawet jak na realia ekstraklasy, więc no cóż, no szkoda, że ma taki overall, no ale też nie ma co się dziwić, bo jednak jest to cały czas ekstraklasa, ale za to, co Raków grał w zeszłym sezonie, czy także teraz w eliminacjach, to wydaje mi się, że overall mógłby być jednak troszkę wyższy dla właśnie piłkarza Oraz bramkarza z oczywiście mistrza Polski obecnego i klubu, który gra w Lidze Europy. Europa, Europy, co ja powiedziałem, to nie wiem, ale mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli. Następnym zawodnikiem jest piłkarz Lecha Poznań, którym jest to Karlström, który ma siedemdziesiąt trzy overalla, sześćdziesiąt siedem tempa, pięćdziesiąt cztery strzelania, sześćdziesiąt pięć podań, sześćdziesiąt siedem driblingu, siedemdziesiąt obrony, osiemdziesiąt trzy fizyczności. Czyli widzimy tutaj, ta fizyczność już na, jest już na naprawdę bardzo fajnym poziomie, no i chyba trzeba to powiedzieć sobie otwarcie, że jest to chyba najbardziej grywalny zawodnik jak na ten moment w tym odcinku. No jest fajna fizyczność, no bardzo fajna fizyczność, nawet dobra obrona, nie najgorsze tempo, jak się tutaj coś zboostuje, to może naprawdę być z niego spoko piłkarz, więc na razie z tych trzech to chyba właśnie Karlström jest najbardziej grywalny, więc no cóż, siedemdziesiąt trzy overalla i tak się prezentuje karta właśnie zawodnika z Lecha Poznań. Następnym zawodnikiem jest Kądzior, którego overall wynosi siedemdziesiąt jeden i ma on osiemdziesiąt dziewięć tempa, sześćdziesiąt sześć strzelania, sześćdziesiąt osiem podań, siedemdziesiąt driblingu oraz sześćdziesiąt sześć fizyczności. No piłkarz bardzo szybki, zawodnik Piasta Gliwice z tego co pamiętam. No cóż, jest to naprawdę dobry zawodnik, bo ma bardzo dobre tempo. No, w prawdziwym życiu to szczerze mówiąc nie widziałem żadnego meczu chyba w wykonaniu tego zawodnika, albo może maksymalnie z dwa. No szczerze mówiąc to nie pamiętam, ale tak się prezentują tutaj statystyki właśnie Kądziora. No cóż, tempo tutaj robi chyba największą robotę, co go też czyni chyba teraz najbardziej grywalnym zawodnikiem. Jest to też środkowy napastnik w grze, więc no możliwe, że i także najszybszy zawodnik ofensywny z całej ekstraklasy w E A Sports F C dwadzieścia cztery, więc naprawdę to się prezentuje bardzo spoko. No i teraz przechodzimy do bramkarza chyba Zagłębia Lubin, z tego co pamiętam, jest to Dioudis, który będzie miał w E A Sports F C dwadzieścia cztery overall na poziomie siedemdziesięciu dwóch i w przeciwieństwie do Kowacewicza ma on dwie gwiazdki słabszej nogi, a nie jedną. Tak się prezentują jego statystyki, no cóż, tutaj z tego co czytałem jest to jeden z lepszych bramkarzy w Ekstraklasie, bo jakoś mocno tej ligi też nie śledzę oprócz tam wybranych klubów, ale widzimy, że razem z Kowacewiciem jest to najwyżej oceniony bramkarz właśnie w tej lidze, więc coś musi oczywiście w tym być, ale i tak cały czas stoję przy tym, że Kovačević powinien mieć, powinien mieć oczywiście wyższy overall, no ale wiemy, że tak się niestety no, w tym przypadku nie stało, no ale tak się prezentuje overall tego bramkarza, no i z tego co też czytałem, to chyba zasłużony jak najbardziej. No i teraz przechodzimy do wielkiej gwiazdy Górnika Zabrze, mistrza świata z dwa tysiące czternastego roku, a jest to Lukas Podolski. siedemdziesiąt dwa overalla, trzy gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi, czterdzieści dziewięć tempa, siedemdziesiąt osiem strzelania, siedemdziesiąt trzy podań, siedemdziesiąt jeden driblingu oraz sześćdziesiąt osiem fizyczności. O, tempo jest naprawdę bardzo słabe na tej karcie, no i chyba no Podolski aż tak wolny nie jest, no nie oszukujmy się, a tempo jest naprawdę no tej no, bardzo słabe. No ale cóż, no oczywiście tutaj wielki szacunek zawsze dla Podolskiego za to, co w karierze osiągnął, że jednak był słowny i dotrzymał umowy i wrócił do Górnika Zabrze i trochę tak naprawdę pom- pomaga się rozwijać temu klubowi, to może nie trochę z tego co słyszałem, więc no cóż, no tej Podolski naprawdę świetny zawodnik, także widzimy No niestety tylko to tempo tą kartę psuje, no ale może znowu dostanie jakąś kartę specjalną, która na pewno będzie no grywalna, tak samo jak to było w FIFA dwadzieścia trzy, no ale naprawdę Lukas Podolski mógł mieć wyższe tempo i ta karta naprawdę wyglądałaby znośnie, no ale wyszło tutaj jak wyszło. No i tak, teraz przechodzimy do napastnika Lecha Poznań, a jest to Izak, którego overall wynosi siedemdziesiąt trzy, tempo siedemdziesiąt dwa, strzelania siedemdziesiąt trzy oraz fizyczność osiemdziesiąt jeden, dribbling sześćdziesiąt pięć. No czyli tutaj nie oszukujmy się, statystyki też nie są jakieś złe i tutaj co ciekawe, ma on pięć gwiazdek słabszej nogi oraz trzy sztuczek, więc naprawdę ta słabsza noga mnie tutaj zdziwiła, że aż tak wybustowane są też te gwiazdki sztuczek u zawodnika właśnie z Szwecji, z tego co chyba pamiętam, więc to cóż, no karta wygląda tutaj na pewno ciekawie. Jest to silny napastnik, który tam tempo ma nie najgorsze i najgorsze strzały, więc jeżeli chodzi o napastników, to chyba najlepszy w tym odcinku. Tak mi się przynajmniej wydaje, jeżeli chodzi o statystyki, no bo to jest aż o prawie dwadzieścia trzy więcej tempa od Podolskiego, więc to jest spoko, no wiemy, że teraz piłkarz troszkę w gorszej formie, no ale cóż, miejmy nadzieję, że wróci on do swojej najwyższej formy, oby tak oczywiście było. No i teraz Frank Tudor, którego overall wynosi siedemdziesiąt dwa i to także jest bardzo spoko karta, trzy na trzy gwiazdki, osiemdziesiąt osiem tempa, sześćdziesiąt strzelania, sześćdziesiąt pięć podań, siedemdziesiąt dwa driblingu, siedemdziesiąt pięć fizyczności oraz sześćdziesiąt siedem obrony, więc tutaj chyba takie najbardziej zbalansowane statystyki wśród wszystkich zawodników w dzisiejszym odcinku, więc naprawdę tutaj karta też wygląda według mnie ciekawie. Wiemy, że Tudor jest świetnym zawodnikiem, jeżeli mówimy o Rakowie Częstochowa, często on pokazywał klasę na meczach, więc no cóż, to także się nie dziwię, że te statystyki wyglądają dobrze, no i to jest też chyba jedna z lepszych kart w tym odcinku, przynajmniej tak mi się wydaje, ale chyba tak jest. No i teraz przechodzimy do piłkarza, którego niektórzy lubią, który, którzy, niektórzy go nie lubią, a jest to no kapitan Legii Warszawa, czyli Josue, który ma trzydzieści siedem tempo, o dziwo, tylko na swojej karcie, więc naprawdę no najmniej w tym odcinku. Do tego cztery gwiazdki sztuczek, dwie słabszej nogi, siedemdziesiąt dwa strzelania, siedemdziesiąt osiem driblingu, siedemdziesiąt pięć driblingu, a podań o siedemdziesiąt osiem oraz sześćdziesiąt cztery fizyczności. No cóż, według mnie statystyki tutaj, gdyby pominąć to tempo, wyglądają spoko. No a nie oszukujmy się, no kto będzie grał zawodnikiem, który ma trzydzieści siedem tempa, to także według mnie nie jest odzwierciedlone z jego prawdziwą formą. No bo jeżeli mieć trzydzieści siedem tempa, to ja widzę zawodnika, który ledwo chodzi po boisku, a jednak Josue no tam potrafi ciągnąć grę całą Legii Warszawa, no ale widzimy, że tak jej tutaj zadecydowało, no i taki overall będzie także Portugalczyk, ale cóż, ja osobiście tego zawodnika lubię, podoba mi się ten jego charakter na boisku, chociaż no wiadomo, tutaj to może być kontrowersyjne, bo jedni go lubią, nigdy, in-, inni też nie, no ale cóż, to według mnie to tempo to jest naprawdę o wiele za niskie dla zawodnika z właśnie, y, klubu ze stolicy. No ale cóż, no tak już jej postanowiło. No i tak, najwyżej ocenioną kartą w E A Sports F C dwadzieścia cztery z Pola-, y, z nie z Polaków, tylko z Ekstraklasy oraz z pierwszą złotą jest to Ivi Lopez, który ma siedemdziesiąt pięć overalla. Jego tempo to jest osiemdziesiąt, strzelanie siedemdziesiąt pięć, podania siedemdziesiąt jeden, dribbling siedemdziesiąt siedem, oraz fizyczność siedemdziesiąt trzy, czyli dosyć niezłe statystyki, trzy gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi. No i to właśnie Ivi Lopez będzie jedyną złotą kartą w E A Sports F C dwadzieścia cztery z Ekstraklasy. No i cóż, no tutaj musimy sobie powiedzieć jedno, piłkarz ma na razie kontuzję, więc to prawdopodobnie tutaj żadnych kart specjalnych nie będzie na razie dostawał, ale według mnie, jeżeli chodzi o granie techniczne, to wraz z Josue są, jest to dwóch najlepszych zawodników w tej lidze i nie ma co mówić nawet, że nie. Świetnie się ogląda ich na boisku, no i to właśnie Ivi Lopez jest zawsze moim ulubionym zawodnikiem z Rakowa Częstochowa, jeżeli oglądam tą grę. Jakoś tak po prostu zawsze, kiedy oglądam Raków, to piłkarz ten gra bardzo dobrze, a bardzo możliwe, że po prostu w każdym meczu on pokazuje się z dobrej strony. No i cóż, szkoda tylko tej kontuzji, ale według mnie siedemdziesiąt pięć overalla i złota karta dla Hiszpana jest w stu procentach oczywiście zasłużona. Więc cóż, więc ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i cóż, słyszymy się już w kolejnych odcinkach na moim kanale. Jeżeli oglądałeś odcinek do końca, to pisz w komentarzu Ekstraklasa. No i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach, do usłyszenia i cześć.